Przede wszystkim, jeśli chodzi o obowiązki kontrolującego, no musi on być pracownikiem urzędu, ma prawo wstępu na teren szkoły czy przedszkola, może żądać okazania poszczególnych przedmiotów zakupionych z dotacji, ma prawo otrzymać od państwa dokumenty celem wglądu do nich, nie może jednak wymagać od państwa, abyście dokumenty te skanowali, kopiowali i tak dalej. Państwa obowiązkiem jest poddać się czynnościom kontrolnym, a nie czynić, tak? Państwo nie macie takiego obowiązku, państwo musicie znosić tę kontrolę, tak jak słusznie zauważył w tym rozstrzygnięciu, które omawialiśmy, Naczelny Sąd Administracyjny. Powyższe oznacza, że nie macie Państwo obowiązku tworzyć zestawień czy jakichś odrębnych dokumentów ponad okazaniem dokumentów organizacyjnych, finansowych i przebiegu nauczania. Ubiegając oczywiście Państwa komentarze, nawet jeśli zapis uchwały wskazuje, że kontrolujący mają prawo żądać kserokopii, bo na przykład uchwała nie została zaskarżona, została zaskarżona, jeszcze nie rozstrzygnięta i tak dalej, wówczas kserokopie te winny być sporządzone przez kontrolujących na ich własnym urządzeniu. Przeciwnie, no jeśli chcecie być Państwo uprzejmi, z jakichś względów sporządzić kontrolującym owe kserokopie na własnym urządzeniu, no to możecie oczywiście uzależnić wykonanie ich od wpłacenia przez urząd opłaty za każdą stronę według oczywiście cen rynkowych, jakie obowiązują na Państwa terenie. I jest to takie żądanie opłaty jak najbardziej uczciwe i prawidłowe, ponieważ wykonujecie za urzędników, za kontrolujących ich czynność na swoim sprzęcie. A kontrolujący nie mogą przecież na państwa przerzucać własnych obowiązków, nie mogą tymi obowiązkami państwa wprost obarczać. Kontrolujący mają prawo wstępu, zatem pokażcie państwo kontrolującemu, jak funkcjonuje państwa jednostka. Łatwiej będzie wówczas oceniać zasadność poszczególnych wydatków. Kontrolujący ma prawo wglądu do prowadzonej przez państwa dokumentacji organizacyjnej, finansowej, dokumentacji przebiegu nauczania, ale wyłącznie w związku z przekazaną dotacją. Co to oznacza? Że kontrolujący nie ma prawa do żądania od państwa potwierdzeń wpłat czesnego czy wyciągu z rachunku bankowego. To nie dotyczy ani pobrania, ani wydatkowania dotacji, więc na jaką okoliczność, tak? Oczywiście po państwa stronie leży obowiązek wykazania, że dany wydatek został dokonany, a zatem, że pieniądze zostały wydane, ale wystarczającym dlatego jest wygenerowanie z rachunku potwierdzenia płatności, czy też adnotacja na dokumencie księgowym, że za dany wydatek zapłacono gotówką.
Drodzy Państwo, zdecydowanie warto jest znać swoje prawa i obowiązki i prawa kontrolujących, szczególnie że nie we wszystkich gminach kontrolujący również mają możliwość skorzystania z jakichś dodatkowych szkoleń i czasem rzeczywiście ich wiedza prawnicza wynika wyłącznie z takiego samodzielnego odczytania przepisów, samodzielnego, no niekoniecznie prawidłowego, a tych, jak Państwo już wiecie z naszych spotkań, czy zorganizowanych przeze mnie, czy przez nas szkoleń, nie można absolutnie czytać w oderwaniu od pozostałych przepisów prawa oświatowego, czy samej ustawy o finansowaniu zadań oświatowych. Proszę też pamiętać, że organ nie może w szkole, w której realizowany jest obowiązek szkolny, szkole czy przedszkolu, w którym realizowany jest obowiązek przedszkolny, czy obowiązek nauki, czy przedszkolu w ogólności, czyli jakby może wstrzymać wypłatę dotacji tylko i wyłącznie szkole, w której ten obowiązek szkolny czy obowiązek nauki nie jest realizowany, żadnej innej jednostce oświatowej tego uczynić nie może. W takiej sytuacji może co najwyżej, czyli nawet gdybyście Państwo odmawiali kontrolującym pokazania jakichś dokumentów, z którymi się Państwo nie zgadzacie, żeby te dokumenty były okazane, to co najwyżej organ może wszcząć postępowanie administracyjne celem wydania decyzji. Oczywiście szerzej o prawach i obowiązkach kontrolujących i kontrolowanych opowiemy Państwu z mecenasem Łuczakiem na jutrzejszym szkoleniu. Jak już wskazywałam na początku, jego przedmiotem będą wszelkie niezbędne i istotne informacje, jakie powinien posiadać każdy dyrektor i organ prowadzący, czy to przedszkole, czy szkołę, od obliczenia dotacji poczynając, poprzez dokumentację, wydatkowanie, rozliczanie do kontroli, w tym również kontroli prowadzonej przez Izbę Administracji Skarbowej, co tam, jak to się je i co z tym zrobić. Szkolenie rozpoczynamy o godzinie 17, no i ono potrwa zapewne 4, myślę, do 6 godzin. To oczywiście w zależności od liczby Państwa pytań. Na szkolenie możecie się Państwo zgłosić bądź przez stronę internetową lexedu.pl, albo oczywiście wysyłając do nas wiadomość na adres lexedu@lexedu.pl.